Halo. To ty, Krystyno? Nic przecież nie powiedziałaś. Więc o szóstej. Dobrze, będę czekać w domu. Teraz jest dopiero w pół do dziewiątej. Strach mnie ogarnia, jak pomyślę, że to jeszcze tyle czasu. Siedzę tutaj sam. Boję się, że będą dzwonić. Chciałbym, żeby było już po wszystkim. To się skończy. To się musi skończyć. O szóstej przyjdź po mnie i pójdziemy tam. Pójdziemy tam razem. Ale przedtem chcę ci coś jeszcze ważnego powiedzieć. Tym razem nie zrobię ci kawału, to naprawdę koniec. Do widzenia. Tak? Cześć, Janek. Jasne. Nie wiem, w nocy nie wychodziłem z domu. Nie. W domu. Tak, w domu. A jednak. Nie piję. Daję ci słowo. Postanowiłem jeszcze raz spróbować. Albo się uda, albo nie. Jeśli nie, to też będę wiedział, co ze sobą zrobić. Ja też tak myślę.
Będę brał takie pastylki. Po takiej pastylce nie wolno pić. Straszne rzeczy dzieją się z człowiekiem po takiej pastylce. Jeśli nie będę pił przez rok, to ludzie zapomną o mnie. Co? Ja też tak myślę. To dobrze. O szóstej przyjdzie po mnie Krystyna. Pójdziemy razem do tej przychodni. Ona weźmie dla mnie te pastylki. Mnie by samemu nie dali, rozumiesz? Baliby się, że nie będę ich połykał, że będę je wyrzucał. A tak ona je weźmie i będzie mi je dawać. Przestanę pić. Nie będę pił przez rok, a potem nie będę czuł już pragnienia. Ludzie zapomną, że byłem pijakiem. Do widzenia. Nie wolno mi się denerwować. Wszystko to złe myśli. Od dziś musi się to zmienić. Słucham! Mów wreszcie, co się stało u diabła! Wytrzymam. Nie pamiętam. Niczego nie pamiętam. Nie chcę niczego pamiętać! Nie chcę, rozumiesz? O szóstej przyjdzie Krystyna i to wszystko się skończy. Szósta. Szósta. Żeby była szósta. Nie wolno mi tego zrobić. Nie wolno mi zrobić tego, co bym chciał.
O szóstej przyjdź po mnie. I pójdziemy tam. I pójdziemy tam razem. Poproszę ciebie i ty im powiesz, żeby o nic mnie nie wypytywali. Żebym nie musiał odpowiadać na te wszystkie pytania, na które tyle razy już odpowiadałem. Może uda się nawet zrobić tak, żebym w ogóle nie musiał wchodzić do środka. Na rogu tej ulicy jest taka mała kawiarenka. I tam bym mógł na ciebie poczekać. Ty tylko pójdziesz i weźmiesz dla mnie te pastylki. Potem mi je dasz i ja je zażyję. Będę je zażywać co dzień. I w końcu przestaną mówić, że jestem pijakiem. Tylko nie wolno mi tego zrobić. Muszę wytrzymać do szóstej. Proszę cię, przestań. Odłóż słuchawkę! Nie dzwoń! Odłóżcie słuchawki i zapomnijcie o mnie! O szóstej ona przyjdzie! Proszę cię. Przestań! Pomyłka, nie ten numer! O szóstej ona przyjdzie. Gdyby była teraz w mieście, poszedłbym do niej. Ale ona wróci do, dopiero po piątej. Jest teraz za miastem. Jej pociąg przychodzi piąta siedem. Dlaczego mnie namawiacie? Przecież wiecie, że ona pojechała za miasto. Że pojechała tam załatwić mieszkanie dla nas. Tam będziemy mieszkać. Ona i ja.
Będę z daleka od knajpy. Od miasta. Od was. Będę tam razem z nią. Ona będzie się mną opiekować. Ona. I te pastylki. Wszystko zacznie się od szóstej. Jestem pijakiem. Wiem, że wódka to moja śmierć. Wiem, czy nie wiem? Wiem, czy nie wiem? Wiem, czy nie wiem? Wiem, czy nie wiem? Krystyna nie ma już po co przychodzić o szóstej. Nic z tego dziś nie będzie. Zacznę od jutra. <laughs> Od jutra. Od jutra. Największym nieszczęściem każdego pijaka jest to, że zaczyna od jutra. Nie od dziś. Ja przecież doskonale wiem, co zrobiłem. My, którzy pijemy, wiemy przecież, że nieważne dlaczego. Może jestem samotny. Może nikt mnie nie kocha. Może odeszli ode mnie wszyscy. Może zdradziła mnie dziwka, bez której nie mógłbym oddychać. To nieważne. Nie ma takiego szczęścia. Samotności. Klęski. Kobiety. Która warta byłaby wódki. Zawsze mnie śmieszy, kiedy słyszę, że ktoś kogoś powstrzymuje. Wódka jest prawdą, którą rozumie się zawsze zbyt późno. Pijak. Rozumie swoje życie dopiero wtedy, kiedy wszystkie drzwi są zamknięte. Miałem dzisiaj zły dzień w tym mieście.
A jednak zjawiłaś się ze swoją zasraną litością. Zawsze przychodzisz wtedy, kiedy chciałbym przestać myśleć o tobie. Ja znowu piję, Krystyno. Widzisz? Głupie, co? Teraz mnie nie oszukasz swoją litością. Nie oszukasz mnie tym zasraństwem, które dajesz mi zamiast miłości. Powiem ci jedną rzecz. Ludzie sami nie zmieniają się nigdy. Ludzi zmienia życie. Dobre czy złe. Ale zawsze życie. A ja jestem nic po niej, Krystyno. Ty chyba o tym wiesz, co? Wszystko wiesz. Ja wiem, że ty wszystko wiesz! Ty jesteś tak zwana mądra kobieta. O ile takie w ogóle istnieją. To znaczy najbardziej nieszczęśliwa dlatego, że jesteś mądra. Że wszystko rozumiesz. Że wszystko wybaczasz. Że wszystko potrafisz mądrze ustawiać. Za mądrość płaci się cierpieniem, Krystyno. Biedne. Nieszczęśliwe. Mądre kobiety. Żal mi was. Bo prawie zawsze giniecie przez głupców. Jesteś mądra, Krystyno. Jesteś piekielnie mądra. Ty idiotko! Nie wiesz jednej rzeczy. Nie wiesz, czym jest wódka. Nie wiesz. Nie wiesz. Nie wiesz. Śliczna jesteś. Wyglądasz jak Madonna ze starego obrazu. Masz w sobie tyle słodyczy. I tyle Bólu. Dlaczego jesteś taka ładna? No powiedz. Widzisz, Krystyno? I ty chcesz ze mną zostać. Czy wiesz, co by to było? Twoje życie stałoby się pomału wiecznym oczekiwaniem. Gdybym się spóźnił na obiad pół godziny z powodu tramwaju czy innego jakiegoś głupstwa, przeżywałabyś męki takie jak kobieta rodząca. Codziennie na nowo byś musiała rodzić swoje cierpienie. Przymykałabyś oczy i widziała mnie pijącego w jakimś barze. Byłabyś podejrzliwa i nieufna. Kazałabyś mi kochać, pytałabyś się mnie o wszystko, nie wierząc ani jednemu mojemu słowu. Za wszelką cenę starałabyś się mnie zaskoczyć i złapać na kłamstwie. To weszłoby potem w nałóg niszczący każdą chwilę twojego życia. A ludzie? Czy pomyślałaś o ludziach? O tych wszystkich ludziach, którzy dawaliby ci dobre rady, jak ze mną postępować? O tych wszystkich idiotkach, które opowiadałyby ci, w jaki sposób wyciągnęły swoich mężów z nałogu? Czy pomyślałaś o tym? Czy zdajesz sobie sprawę, że naraz cały świat począłby cię obdarzać litością? Wstrętną, wścibską litością, która z człowieka robi słabą, plugawą, nic nie wartą dla samego siebie istotkę. Życie twoje stałoby się pomału piekłem. Pomału zaczęłabyś nienawidzić tych uśmiechów, tych dobrych rad, tej życzliwości. Pomału zaczęłabyś nienawidzić ludzi, omijać ich, unikać ich, kłamać przed nimi. I wtedy, Krystyno, nadszedłby taki dzień, kiedy zrozumiałabyś, że tylko my dwoje jesteśmy na świecie. Ty, Krystyno. I ja. Pijak, który zmarnował ci życie i odebrał wszystko! Czy pomyślałaś o tym, Krystyno? Czy pomyślałaś? Dosyć już tego. Sama wiesz, że musi się tak stać. Cieszę się tylko, że jesteś przy mnie w tej chwili. Bałem się umierać samotnie, choć wiedziałem, że musi nadejść ta chwila, kiedy to ja sam sobie będę musiał to powiedzieć. No Kuba, dosyć. Dosyć tych głupstw. I ty chyba sama wiesz, że to już dość, tak? Tak czy nie? Widzisz, teraz ja to zrobię, a potem ty pójdziesz. Co mam ci powiedzieć na pożegnanie, Krystyno? Tyle słów już powiedziałem.
Dobrze. Powiem ci wobec tego prawdę. Będą to pierwsze słowa prawdy, jakie usłyszałaś ode mnie. Nienawidzę jednego tylko człowieka. Ty nim jesteś. Nienawidziłem cię przez cały czas od chwili, kiedy pierwszy raz przyprowadziłaś mnie tutaj zalanego z miasta i przez litość położyłaś się koło mnie. Nienawidziłem twojej litości, twojej dobroci, twojej wyrozumiałości, twoich dobrych słów. Wiedziałaś dobrze, że pewnego dnia polecę na łeb na szyję. Stale wkraczałaś w moje piekło, z którego nigdy nie miałem ucieczki. I, i stale wpychałaś mnie w to wszystko z powrotem. Ty biedna, głupia dziewko. Czy nie rozumiałaś tego nigdy? Nie czułaś tego nigdy! Jak strasznie cię nienawidzę!